Miniona niedziela dla wszystkich adeptów Kempo Tai Jutsu w Rudzie Śląskiej była swoistym świętem. Rudzką sekcję odwiedził bowiem sam mistrz i twórca tego systemu walki, Ryszard Jóźwiak z Warszawy. Razem ze swoimi instruktorami mistrz zawitał w Rudzie Śląskiej, aby osobiście dopilnować odbywającego się w tym dniu egzaminu na stopnie uczniowskie Q oraz poprowadzić zajęcia z najnowszych i najbardziej skutecznych technik, zarówno w parterze, jak i w walce w stójce. Techniki, jakie przedstawił mistrz, mogą i są wykorzystywane zarówno w walce sportowej, jak i w sytuacjach realnej samoobrony. O powodach, dla jakiego kilkudziesięciu członków klubu Kempo z Rudy Śląskiej postanowiło spędzić kilka niedzielnych godzin na sali treningowej, mówił trener tej sekcji Rafał Burdzik.
Dzisiaj są dwa takie główne tematy spotkania. Tutaj mistrz zaszczycił nas swoją obecnością. Jeden taki główny powód to jest egzamin na stopnie uczniowskie, na wyższe stopnie uczniowskie. W tym roku akurat mamy zaszczyt, że mistrz przeprowadzi osobiście ten egzamin. Także dla nas to też jest bardzo duża szkoła, ponieważ wiemy, w jaki sposób mamy nauczać ludzi po to, żeby założyciel i główny mentor nasz był z tych technik zadowolony. No a drugi równie ważny temat to jest seminarium szkoleniowe z zakresu technik walki zapaśniczej i walki w parterze. Tak jak już ten mistrz wspominał, nasi zawodnicy startują w różnego rodzaju zawodach, różnych konkurencjach. W związku z powyższym tutaj dzisiejsze spotkanie to będzie omówienie taktyki walki i podstawowych elementów tej walki, żeby to kempo, bo my staramy się cały czas jednak w walce eksponować, że to jest kempo, a nie jakieś wszechstronna walka pod kątem MMA, tylko staramy się wykorzystywać techniki kempo. Jest skuteczne i elementy kempo także sprawdzają się w walce sportowej, bo kempo jest głównie nastawione na realną walkę. My staramy się zrobić tak, żeby część elementów była skuteczna także w walce sportowej.
Niedzielny gość, mistrz Ryszard Jóźwiak, to postać nietuzinkowa, w środowisku sztuk walki znany i podziwiany. Posiadane przez niego stopnie mówią w zasadzie same za siebie. Siódmy dan International Kempo Combat, szósty dan Kempo Tai Jutsu, szósty dan Jiu-Jitsu oraz piąty dan Viet Vo Dao. Mistrza Jóźwiaka poprosiliśmy o wypowiedź na temat sytuacji Kempo na Śląsku i porównaniu naszego regionu i Mazowsza pod kątem rozwoju tej dyscypliny.
Przede wszystkim nasza współpraca trwa od paru lat i muszę tu powiedzieć, że to nie jest ukłon w stronę kolegów, ale wasze kempo stoi na wyższym poziomie niż te, które z Warszawy, dlatego że w Warszawie mam tylko jedną sekcję, natomiast tu tych sekcji jest kilka. Koledzy się bardzo tak porządnie wzięli za robotę. Miło mi Widzieć ich po prostu postępy. Także z roku na rok jest coraz lepiej, czego dowodzą nawet udziały, dowodzi to udział w różnego rodzaju zawodach. Także to świadczy o wszechstronności i zawodników, i oczywiście trenerów, którzy przygotowują tych ludzi do pracy.
Podczas ponad 6-godzinnych zajęć adepci rudzkiego kempo zapoznali się z szeregiem technik, które wykorzystywać będą w walce sportowej i które z pewnością wzbogacą ich wachlarz technik. Część członków kochłowickiej sekcji kempo zaliczyła także w tym dniu egzamin na stopnie uczniowskie kyu. System stopni jest oparty na tradycyjnym podziale kierunków kempo 5 stopni kyu i 5 stopni dan. Dodatkowo została wprowadzona skala stopni dla kategorii junior, obejmująca stopnie od 10 do 6 kyu. Stopnie mistrzowskie przyznawane są powyżej stopnia drugi dan, co jest równoznaczne z okresem treningowym minimum 15 lat. Swoje nowo nabyte umiejętności zawodnicy z Kochłowic sprawdzić będą mogli już w najbliższy weekend, kiedy to reprezentacja tego klubu weźmie udział w Mistrzostwach Europy wszelkich stylów walki IMAF w Mysłowicach. O ewentualnych sukcesach podopiecznych trenerskiego duetu Burdzik-Franik poinformujemy na naszej antenie.